Coraz dziwniejsze dźwięki, coraz dziwniejsze stworzenia. To wszystko zobaczycie w tym odcinku strasznego Minecrafta. Zapraszamy. Dobra, musimy wrócić do wioski, bo w ostatnim odcinku trochę od niej odbiegliśmy, jednak bez sensu się okazało, bo chyba tam ci goście donikąd nie prowadzili. W każdym razie, dobra, wracamy do wioski, prowadź, prowadź.
Dobra, dawaj tutaj, tędy, musisz tędy iść ciągle do przodu. Tu, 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 rób ścieżkę.
Tędy na pewno?
No, chyba tak.
Generalnie dzisiaj mamy dosyć unikalny pomysł. Pierwszy raz w historii tej serii...
Ej!
Aha, tam są te goście, które... Czy one... Ja próbuję w nich strzelić z łuku.
Oni kucają.
Znikają. Ja nie wiem, co oni robią, szczerze, ale ja się ich trochę boję. W każdym bądź razie dzisiaj... Aha, jakiś dźwięk.
Aha!
Kolejny dźwięk. Dobra, bo ja nie mogę dokończyć zdania. Dzisiaj spróbujemy zabić...
Tam jest, tam jest!
O!
Tarcza, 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 tarcza!
Patrz, on pływa, on pływa, on pływa!
Uciekaj, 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 uciekaj! Uciekaj stąd, uciekaj stąd!
To ja, ja w ogóle mam enderperłę, mam w ogóle enderperłę jedną, jak coś, zabuduję.
Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Dobra, kontynuując moje zdanie, dzisiaj spróbujemy zabić jednego z mobów. Yy, za cel sobie postawiliśmy Cave Dwellera, czy jakoś tak się to czyta. To jest bardzo silny, bardzo silny mob, który pojawia się w cave'ie. Ej, słyszysz ten dźwięk?
Sły- ja słyszę, słyszę, słyszę.
O! To mam taki szum, mam taki wielki szum!
Nie wiem, ja nie... O!
Ej, to jest stra... O!
<laughs> Ja pierdzielę! Uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, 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 to chyba, on chyba się zdespawnował, bo chyba nie udało mu się nas złapać.
Tak, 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 patrz! Tam się las pali, widzisz to?
Dobra, idziemy, idziemy do wioski naszej. O, faktycznie jest nasza wioska, dobra.
Wiesz co, stary? Ja bym postawił wyzwanie, bo ja widziałem, że widzowie w komentarzach piszą, że my śpimy.
No.
My nie możemy spać.
Nie możemy spać?
My jesteśmy jacyś słabi i co? Bo to co, teraz pójdziemy sobie spać tak o i, i co? I będzie fajnie? Nie idziemy spać.
Dobra, to nie chodzimy spać, okej. Okej, dobra, ale żeby zmierzyć się z tym mobem, musimy zenchantować. Musimy się zenchantować. Ja zebrałem drewno.
Mam pięćdziesiąty szósty level przez to, że zabiliśmy smoka, więc mega spoko.
Okej, jedenaście biblioteczek. To nam powinno wystarczyć.
W sumie jestem, ja jestem cały enchantowany w sumie.
No, ale mi na przykład zbroja za niedługo padnie i mam słabe enchanty.
No ale ja nie mam tyle diamentów, żeby jakby zrobić kolejnym.
To zejdziemy akurat do cave'a i ogarniemy diaksy. Dobra, jest już trzydziesty level. Mam jeszcze trzy biblioteczki, więc w sumie tutaj postawiam. I teraz tak, nie mamy diaksów, tak?
No, ja mam jednego.
Ja mam trzy, czyli tak musimy zejść do cave'a.
Możemy zrobić w sumie buciki, ale...
Ja mam buciki akurat bardzo fajne, nie? A ci mogę rzucić te buty.
Eee, no, w sumie lepsze są niż moje, więc mogą nawet być. Nie wiem, ja bym zrobił disenchanter, stary. Ej, czemu my nie mamy tu drzwi w ogóle w naszym domku?
Ej, ej!
Czemu my tu nie mamy drzwi?
Słuchaj, ej, to był jakiś nowy dźwięk, ja tego wcześniej nie słyszałem. Słyszę, jak mi się dosłownie chłop wgryza w ciało.
Ej, ja, ja robię drzwi do naszego domku.
Ej, wychodzę na naszą wieżyczkę obserwacyjną. Jest tutaj czysto, jest okej. O!
Ej, o, co to jest?
Nie wiem!
Pierwszy raz to słyszę w ogóle.
Ja też.
Powiem szczerze, że to było dziwne.
O! O! Herobrine!
Gdzie?
Dobra, zniknął, zniknął.
Nie wiem, no i wy widzowie mówicie, żeby nie spać. Wy mówicie, żeby nie spać. Widzicie, co się dzieje, jak się nie śpi.
Ja pierdzielę. Dobra, schodzimy do cave'a po te diaksy.
Tak, ja bym przepalił po prostu to jedzonko, bo nie wiem, mam mega mało jedzonka.
Faktycznie, też mam mało jedzenia.
Tu bym jakąś pochodnię postawił, masz, nie wiem, od tu jest w sumie ten, mogę skopać stąd węgiel. Dobra, zrobiłem tą pochodnię, stałem tu pochodnię. Tutaj też postawię, żeby było jakoś tak stare jak w domu, żebyśmy się czuli, a nie... Czemu tu w ogóle już jakieś moby? Tu pod nami jest jaskinia?
Ej, bez kitu. O! Znowu ten dźwięk. Ej, co jest? Ile ja słyszę tych mobów?
Ej!
Ej, nie, wracaj, wracaj, wracaj. Ej.
Co jest?
Jakie kombo!
Jakie to jest głośne!
I co jest grane? Tu ciągle ryczy coś.
Ej, patrz, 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 patrz!
Co tu się dzieje?
Chodź, schodzimy tutaj.
Ale ja muszę to, ja, ja muszę to jedzonko przepalić.
Ej, mega dużo jest tego tutaj.
Zabijam to.
Ej, czemu losowo pod naszym domem aż tyle mobów się pojawiło? Jeszcze te dźwięki.
Ej, tam jest creeper za tą, uważaj, żebyś nie wybuchł. Chodź, zrobimy piecyk, stary, i przepalę sobie jedzenie i wyruszamy do cave'a wtedy.
Ojejku.
Co tam się dzieje? Co to jest?
Czemu cały czas to słyszymy? O!
Co się stało? Co się stało?
Jest ten gościu! Spróbuję go trafić z łuku chyba.
Stary, ja mam trzy i pół H P.
Ej, próbować? Stary, tu jest ten gościu. Próbować go trafić z łuku? Próbuję. O!
Ja pierdzielę, uciekaj, uciekaj! Do domu, do domu, do domu, zabudowuj to, zabudowuj to!
Zabudowuję.
Jest, jest, patrz tu, za oknem, odwróć się, odwróć się!
O!
Ja, ja pierdzielę, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół!
O! A, czemu te drzwi otworzyłeś?
On tu jest, on tu jest!
Biego, biego, biego!
Bigo, bigo! Hitałem go, hitałem go!
O, pomagam ci, pomagam ci! A! O!
Żyje, żyje, co się dzieje, dexsi?
O!
dexsi!
O! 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 Jedzenie, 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 jedzenie!
Żyjesz, żyjesz?
Tak, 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 żyję, żyję, żyję. My go pokonaliśmy?
Nie, nie wiem, co tu się stało, nie wiem, co tu się stało totalnie.
A ja się boję. A!
Ej! Wszystkie charge creepery, to są charge creepery, stary!
O, chodź, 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 chodź.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Ej, zamurowałem cię, zamurowałem cię, zamurowałem cię!
Nie! Wypuść mnie, wypuść mnie stąd!
Czekaj, czekaj, dobra, jest, jest, jest okej, jest okej, czekaj, to wszystko muruję, on w ogóle zniszczył drzwi, on zniszczył drzwi, przecież tam wcześniej były drzwi. O, też nie wiem.
Co to było? My go zabiliśmy, czy to, co to w ogóle miało być?
Ej, tam mówi, że są charge creepery, czekaj, dobra, ja nie mogę jeść chorusu, bo się tam tepnę.
Patrz to. Ej, teraz chyba już ich nie ma, ale dosłownie on tam pioruna walnął w te wszystkie moby na dole i te charge creepery... Czekaj, on jest... Nie, jest tam jeden nadal, widzę tam. Nadal jeden podświetlony jest.
Faktycznie jest, czekaj, z łuku go spróbuję ustrzelić, zabiłem.
Dwa są! Tam jest jeszcze jeden po prawej.
Ej, w ogóle na przykład do nas też szedł tutaj jakiś creeper, a on potem zniknął. Cały czas jakieś dziwne dźwięki, ja nie wiem, czy my damy radę pokonać kogokolwiek.
Dobra, jem ostatniego chorusa. Oj, tepnąłem się tutaj!
O!
Tu jest ten, tu tam ten goście! Co tu się dzieje w ogóle?
O, idę, tu szedłem, szedłem tu, za tobą.
I tu jest jakaś jaskinia w ogóle dowalona. Dobra, żyję, żyję.
Dobra, chodź, zbierzemy jedzenie.
Dobra, to idziemy.
Ej!
Co, co, co?
Co to jest?
To jest literka H od herobrine. To jest w ogóle jakimś dziwnym obsydianem. Co to jest obsydian w ogóle?
What? Ej, ale pierwszy raz, już to jest któryś odcinek i pierwszy raz w ogóle ja nie wiedziałem, że tutaj te mody na Hero...
Ej!
Silverfish. Ej, o nie! Nie, nie, nie!
Nie, nie, nie!
Nie, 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 nie. Słuchajcie, te silverfish z białymi oczami, one jeśli nas dotkną, to nas przeteleportują w jakieś losowe koordynaty. Dobra, ja je z łuku strzelam. W poprzednim odcinku właśnie, nie w poprzednim, w przed, przed poprzednim, one nas wyteleportowały bardzo daleko, więc ja nie chcę, nie chcę ich ten.
Okej, nie rozkupujmy może tego napisu, bo to...
No, dobra, idziemy zabrać to jedzenie. Ej!
I lawa się z nim wylała? Ej, to w sumie ja od razu zbiorę tę lawę i będę podpalał ten moby, żebyśmy mieli od razu przepalone, co nie?
Ej, ej! Ona mi się zamieniła. What?
Ej!
Stary, one mnie biją!
Co się dzieje? Podpalam to!
Za, pal to, pal to! One się duplikują!
Co tu się dzieje? Ej, to jest powalone. Czekaj, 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 czekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co tu się dzieje? Ej, to jest powalone. One biją, one biją!
Tak, one biją! Uciekaj, uciekaj. What? Dobra, one nawet mi jedzenia nie dają. Ja mam je gdzieś.
Ała! Uciekam stąd, nie, wywalone, wywalone mnie, wywalone mnie. Ja nie wiem, co tu się dzieje, tak szczerze.
Okej, dobra, ta jest normalna.
One mnie gonią w ogóle ciągle, co tu się... One tak, tak szybko chodzą, stary, widzisz to?
Patrz, jak, jak ja zabijam, to one się duplikują.
Ej, dobra, bo na, namnożymy jest tyle, nie strzelaj w nich, jest... Nie, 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 nie. To nie ma sensu, to nie ma sensu.
Dobra.
Czy ja, ja tu wyleję lawę może jakoś.
No nie, jeszcze tutaj.
A! Herobrine! Herobrine! Ale się wystraszyłem! Ale się wystraszyłem! O! Ej, akurat teraz dostałem takiego zawału serca. I czemu znowu jest noc?
Czemu znowu tam stoi ten gościu?
Nie, nie!
To jest ten sam?
Ha, dobra, już myślałem, że mówisz o... Nie, ja już, ja już nie chcę.
Nie wiem, czemu my wychodzimy w nocy.
Bo był dzień, jak wychodziliśmy.
Dlaczego się tak noc szybko zrobiła? Tu nie ma żadnych zwierząt już, tu już...
Właśnie ja się obawiam, że tu szczerze może być coś takiego, że noc jest długa, a dzień krótki, bo mi się wydaje, że... Nie wiem, jakieś to jest dziwne. Ej, jajo, rzucam jajem, rzucam jajem. Nic nie wyleciało.
W ogóle czemu teraz nie ma drzwi?
Nie no...
Ej!
E, e, o!
Dobra, ej, to, to jest mega dziwne, mega dziwne to jest. Postawiłem drzwi, ale teraz mam w ekwipunku nadal trzy sztuki, czaisz to?
What?
Zobacz, raz, dwa, trzy.
Okej, faktycznie dziwne. Przepalmy to jedzenie.
Ej, creeper, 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 creeper!
O! Ale mnie wystraszyłeś zwykłym creeperem.
Ej, gunpowder, ej! Nie mamy w sumie fajerwerek, a mamy elytry. Czemu o tym wcześniej nie pomyśleliśmy?
Dobra, to zrobimy fajerwerki, ale na razie daję mięso do przepalenia. Czekaj, tu jest ten węgiel. W ogóle jaki ty masz kilof?
Ja mam efficiency trzy, unbreaking trzy, więc nawet spoko.
To trzymaj jeszcze tutaj z fortunką.
O, uuu.
O! Słyszę ten dźwięk. Dobra, ale chyba jesteśmy naprawdę mocno za zamurowani, on się do nas nie przedostanie.
A ja w sumie robię kowadło, bo czemu nie, co nie?
No, możemy zrobić. Mamy farmę żelaza, dużo żelaza, to...
Pyk, robię kowadło. Mega brzydko wygląda w ogóle. Co tu jakieś losowe drzwi robią na środku? Weźmy to jakoś ogarnijmy tutaj w miarę, żeby to nie było tak, kurde. Tu jest to kowadło, dobra. I tak, zobaczę co jak połączę to. Efficiency cztery wtedy będę miał, Unbreaking trzy, Fortuna dwa. Opłaca się?
Nie, nie opłaca się.
W sumie cost to jest dwadzieścia, dwadzieścia. A tu, a tu dwanaście, dwanaście teraz, bo odwróciłem, jest dwanaście.
Jakieś dźwięki słyszę.
Dobra, wiesz co ja bym zrobił?
No idziemy do cave'a, mamy już jedzenie. Patrz, rzucam ci.
No tak, idziemy do cave'a. Uuu, jaki ten.
Jakiś stekor, co?
Ja wezmę sobie, zrobię shulkera, bo w sumie czemu nie, co nie? Shulker i shulkera mamy, let's go. Ile ty masz? Ty możesz dwa chyba nawet zrobić. Ej!
Co jest?
Ja pierdzielę.
O! Uważaj, idę, tu skoczyłem za tobą.
I dał mi gunpowder.
Dobra, całe jedzenie przepalone, schodzimy do cave'a pod jaksy. Dobra, mam nadzieję, że ten cave będzie schodził ładnie w dół i nie napotkamy tutaj żadnych nieprzyjemnych stworów.
Gunpowder, let's go. Ej, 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 ej. Ej, nie, nie mam tarczy! Dobra, ale mam... Okej, mogę sobie zrobić.
Dobra, schodzi to jeszcze bardziej w dół.
Ej, dwa, dwa creepery, trzy creepery. Idealnie, zabijamy. Co się tak czerwono zrobiło? Nie wiem, tak czerwono to się nagle zrobiło, mega dziwnie.
O! Dwa te! Z białymi oczami, dwa diamenty! Dwa złoża diamentów.
U mnie też właśnie były dwa diamenty i pięć dostałem, bo mam kilo z fortunką dwa, więc PogChamp, dexsi mi dał.
Ja też mam fortunkę, więc, więc w sumie nie musimy dużo tych rud zbierać.
Żeby one się tylko nie rozmnażały, dobra, one się na szczęście nie rozmnażają.
O, ale, ale duża ruda. Ja już mam dwanaście diaksów, ale chyba wcześniej miałem trzy.
Ja mam pięć, ja mam pięć, ale dobra, jeszcze troszkę musimy zebrać, tylko tutaj nigdzie to nie idzie. Dobra, wróćmy się tam, gdzie ja może byłem, bo tam w sumie było spoko.
O, ja mam diaksy. O, palę się, palę się, palę się! Dobra, przeżyję. Tutaj nawet najprostsze zapalenie się w lawie jest takie straszne.
Ja też mam diamenty. Jeden, nie, nie gadaj, że tylko jeden. O nie, drugi. No co? Iż fortunka w ogóle nie zadziałała. Nie.
U mnie też, miałem wcześniej dwanaście, teraz mam trzynaście. O! Jakieś dziwne dźwięki mam. O!
Ej, mam mineshaft, mam mineshaft.
Nie wiem, znalazłem spawner zombiaków.
Dwa creepery, let's go. Nie, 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 nie.
Znalazłem złote jabłko.
Nice. Ja znalazłem mineshafta, więc...
I słyszałem jakiś dziwny dźwięk.
Ej, my znowu się rozdzieliliśmy. My w każdym odcinku się rozdzielamy dosłownie, nie wiem. Ej, Kolejne diamenty, dobra, let's go.
Ja się trochę boję wyjść. Ile, ile masz już diaksów? No ja muszę zebrać jeszcze, dobra, wychodzę, wychodzę.
Drugi. O, i fortunka zadziałała, dobra, let's go.
Dobra, czekaj, musimy się znaleźć, ja idę do ciebie.
Ej, ale to creepy wygląda, jak ten szkielet tam chodzi, co jest? Okej, okej, nie, nie, nie chcę tutaj. Uuu, dobra, to było creepy.
Ja jestem w tym mineshafcie, co ty chyba.
Ej, widzę twój nick, widzę twój nick, za to, za mną, za mną. To od tej strony właśnie.
O, widzę, widzę, widzę cię, dobra.
Nie zabijajmy ich. Tu w ogóle jest ten, ten Enderman, nie wiem, takiego jumpscare'a zawalił.
Dobra, jeszcze jakieś... O! Mi też walnął jumpscare ten Enderman. Dobra, jakieś ostatnie jeszcze złoże diamentów.
Dwa spawnery obok siebie.
I też czy słyszysz cały czas jakieś takie nienaturalne dźwięki?
Jeden diament. O, i drugi, let's go. Uuu, jaka ruda! Jeden, drugi, trzeci.
Ej, dobra, to chyba już tyle wystarczy.
Czwa... Mam piętnaście diamentów, piętnaście diamentów.
To jeszcze troszeczkę, ja mam trzynaście, jeszcze ostatnia, ostatnia. Eee, czerwona pochodnia w losowym miejscu, ja wracam stąd. To znaczy, że Herobrine ją tam postawił. Tamtędy nie idę. Nie no, ten dźwięk, ten dźwięk jest taki, on jest taki cichy, ale jednocześnie wprowadza taki ogromny niepokój, ogromny.
Dobra, o, kolejne diamenty.
Ej, znalazłem jakiś enchant, Notch's Blessing.
Co?
Znalazłem błogosławieństwo Notcha, twórcy Minecrafta. Ej, obczajmy potem, co to daje.
A co, po prostu enchant?
Taka no, książka z enchantem, Notch's Blessing. Ej, to na pewno to jest coś mocnego. Co jeśli to nam pomoże zwalczyć Herobrine'a, jakby, bo wiesz, były takie kiedyś teorie, że Herobrine to jest brat Notcha, kojarzysz? Ej, to jest ciekawe.
No, no, no. Jest szansa, że jak go nałożymy, to nie wiem, będziemy jacyś tacy, wiesz.
No, to na pewno ogarniemy w kolejnych filmach.
Coś tak naprawdę pozbędziemy się tego. Dobra, o, spawner zombiaków.
Dobra, mam diak. Okej, jest fajne złoże. Bardzo fajne złoże.
Mam skrzynkę.
Wow, chłopie, takie złoże. Mam dwadzieścia sześć diaksów, stary.
Co?
No.
Jaki koks.
O! Jezu, stary, taki zawał serca, bo tak nagle mi się rozjaśnił ekran. Dobra, słuchajcie, także to było na tyle w tym filmie. Jednak zabić Cave Dwellera spróbujemy w kolejnym odcinku zrobić jakąś pułapkę. Pa!
Z tego co zauważyliśmy, dużo z was pyta się o mody i shadery, na których gramy. Także wraz z Dexim postanowiliśmy, że na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji je wam po prostu damy. Także co? Subskrybuj.